Dzień dobry, witam Cię na moim kanale Wołanie Intuicji. Ja mam na imię Danusia, a to jest nasz wrześniowy cykl wypracowywania sobie nawyku codziennej medytacji, wypracowania sobie ciszy. Dzisiaj mamy siódmy dzień cyklu i będziemy praktykować bardzo przyjemne ćwiczenie pranayamy. To znaczy, że będziemy oddychać naprzemiennie raz lewą, raz prawą dziurką i będziemy również zatrzymywać powietrze między wdechem a wydechem i będziemy liczyć do czterech za każdym razem. Więc tak króciutko wytłumaczę, jak to będzie wyglądało. Mamy dłoń złożoną w ten sposób, gdzie wystaje nam najmniejszy i serdeczny palec oraz kciuk. Wpierw zatkniemy sobie, zatkamy <laughs> sobie prawą dziurkę, zrobimy wdech, dwa, trzy, cztery, zmienimy dziurkę, będziemy trzymać jeszcze dwa, trzy, cztery powietrze w płucach i dwa, trzy i wydech, dwa, trzy, cztery. Mam nadzieję, że <laughs> bezproblemowo Was poprowadzę. Chodzi o to, że nie chcę wymieniać jeden, ponieważ wtedy już nam się zrobi pięciosekundowa sekwencja. Także jeden zawsze będzie komendą, czy to jest wdech, wydech, czy, czy zmiana e, e, dziurki w nosie. No dobrze. E, możesz przyjąć już wygodną pozycję. Do tej praktyki siedzimy, nie kładziemy się. E, Także zrelaksowane plecy, łopatki w dole. Możesz również zamknąć już oczy. I nabierz teraz głęboki wdech, spokojny wydech. Wdech przez nos, wydech przez nos lub usta. I jeszcze raz wdech, dzień dobry. I wydech, dziękuję.
Teraz pozwól swojemu ciału unormować oddech. I już przechodzimy do naszej praktyki, także przygotuj swoją dłoń, swoje palce. Zatykamy na początek prawą dziurkę i lewą robimy wdech. Dwa, trzy, cztery. Zmień teraz palce, trzymaj powietrze. Trzy, cztery i wydech prawą dziurką. Dwa, trzy, cztery. I tą samą dziurką nabieramy powietrza. Dwa, trzy, cztery. Zmieniamy palec, zatrzymujemy powietrze. Trzy, cztery. I wydychamy lewą dziurką. Dwa, trzy, cztery. Nabierz powietrza. Dwa, trzy, cztery. Zmień palec. Dwa, trzy, cztery. Wypuść powietrze. Dwa, trzy, cztery. Nabierz powietrza tą samą dziurką. Trzy, cztery. Zatrzymaj i zmiana palca. Trzy, cztery. Wypuść powietrze. Dwa, trzy, cztery. Nabierz. Dwa, trzy, cztery. Zatrzymaj i zmień palec. Dwa, trzy, cztery. Wypuść prawą dziurką. Dwa, trzy, cztery. Nabierz powietrze. Dwa, trzy, cztery. Zmiana palca, trzymasz. Dwa, trzy, cztery. Wypuść. Dwa, trzy, cztery. I ostatni raz nabieramy tą samą dziurką. Trzy, cztery. Zmiana palca, trzymaj oddech. Trzy, cztery. Wypuść. Dwa, trzy, cztery. Nabierz. Dwa, trzy, cztery. Zmień palec, trzymaj. Trzy, cztery i wypuść. Dwa, trzy, cztery. A teraz już przez obydwie dziurki spokojnie, głęboko nabierz powietrza przez nos i wypuść powolutku. I jeszcze raz głęboko, może być do brzucha, do pleców. I spokojnie oddaj.
I jeszcze raz nabierz powietrza i razem z powietrzem dumę i zadowolenie z praktyki. I z wydechem oddaj ocenę, <laughs> perfekcję. Możesz otworzyć oczy. Mam nadzieję, że moje instrukcje były dla Ciebie zrozumiałe. Możesz powracać do tej praktyki tak często, jak tylko zapragniesz. Oczywiście my ją będziemy szlifować w późniejszych dniach, bo zamykamy pierwszy tydzień cyklu, który właśnie przede wszystkim miał nas nauczyć oddechu, a później będziemy sobie modułować i, i, i rozbudowywać tą, tą praktykę. A też przedstawiam te wszystkie ćwiczenia, żebyś docelowo na sam koniec wybrał, wybrała, która metoda jest Tobie najprzyjemniejsza, bo to też jest tak, że niektóre są bardziej, niektóre mniej, albo żeby dostosować ją do konkretnej sytuacji, do konkretnego dnia, do konkretnego poczucia, bo to też tak, e, e, tak bywa. Także życzę Ci wspaniałej niedzieli. Mam nadzieję, że zobaczymy się jutro. Pytaj w komentarzach, zostawiaj sugestie, jeśli coś przychodzi Ci do głowy. Jeśli podobają Ci się moje medytacje, możesz również postawić mi kawę na Buy Coffee, będzie mi bardzo miło. Do zobaczenia następnym razem. Namaste.